Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w pierwszym odcinku serii, która na moim kanale po prostu wybuchła, zawładnęła moim kanałem przez długi, długi czas. Paczki chema, taka sytuacja. Seria, przez którą sporo widzów mi przyszło i mam nadzieję, że i tym razem też tak będzie. Seria naprawdę fajna. Trafiamy Zielińskiego na początek, zaraz wam wszystko wytłumaczę, regulamin i to mniej więcej jak będą otwierane paczki, za co będą otwierane paczki. Póki co zobaczcie, jak wystartowałem. Wystartowałem z Zielińskim, to musi być znak, że seria będzie dobra, no bo jaka jest szansa, że trafimy Polaka właśnie na początku. Na początku ustawiam swój pierwszy skład, którym będę próbował właśnie wygrać pierwsze spotkanie i za to zdobywać paczki. Pomyślicie sobie, ale jak Kamyk chcesz zdobywać paczki? Po prostu doładowałem konto 12 tysiącami FIFA Pointsów i za to będę otwierał paczki. Ale jak to będzie wyglądało? Przenoszę was teraz do regulaminu i tak oto paczki za mecze. Jeżeli odniosę porażkę, nie dostaję żadnej paczki. Jeżeli będzie remis bezbramkowy, dostaję zwykłą srebrną paczkę. Za remis bramkowy dostaję srebrną paczkę premium. Zwycięstwo jedną bramką to jest złota paczka za 5000, dwoma bramkami jest to złota paczka premium, a dwie paczki dostaję za wygraną trzema bramkami lub więcej, bądź też za rage quit. A co z premiami za wygranie, bądź utrzymanie się w lidze, bądź zwycięstwo bez porażki? Tak oto, za utrzymanie się dostaję jedną złotą paczkę premium, za awans zwykły bez mistrzostwa dwie złote paczki premium, za mistrzostwo trzy paczki premium i za mistrzostwo z samymi zwycięstwami. Nie może tu być remisów, nie może być jednej porażki, po prostu same zwycięstwa. Wtedy dostaję 5 złotych paczek premium na koniec danego sezonu. No ale jeszcze jest jeden punkt w regulaminie odnośnie waszej aktywności. Coś, czego nie było nigdy w serii Paczki Chema, czyli wasza aktywność. I uwaga, tak, za każde 5000 łapek dostaję paczkę premium złotą. I jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie na przykład 11 tysięcy łapek w górę, na początku kolejnego odcinka otworzę dwie złote paczki premium przed rozegraniem jakiegokolwiek spotkania. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Mam nadzieję, że pod tą serią aktywność będzie fenomenalna i po prostu łapki w górę będą latały. No i cóż, mogę was zaprosić tylko na pierwszy mecz, który zrobimy już teraz i miejmy nadzieję, że wygramy go No i oczywiście za zwycięstwo jakieś tam paczki nam wpadną, także łapkujcie ten filmik, subskrybujcie mój kanał, Paczki Chema nadciąga. Także mamy już mój skład i czas przejść do pierwszej gierki. Pamiętajcie o tym, żeby zostawiać te łapki w górę, żeby pod kolejnym odcinkiem już otworzyć sporo paczek, a my zaczynamy pierwszy mecz w sezonach. Celem jest oczywiście dotarcie do pierwszej ligi, a my brązowym składem rozpoczynamy naszą przygodę z paczki Chema. Warka Augustow. Okej, siema. Mamy czerwone stroje, on w czarnych, mamy tylko... No, dobra, zagramy białe na żółte. Przejdźmy, sprawdźmy jego skład. Czy on ma dobry ten skład? No nie ma, ma też startowy jak ja, więc będzie, mam nadzieję, ciekawie. Podgłośnię sobie troszeczkę tą gierkę. No i co? Pora wygrać pierwsze spotkanie. Dobra, pierwsza akcja, Disley, strzel to, słupek! Niecelnie, pierwsza akcja, no i powinno to być w bramce, niestety niecelnie, pamiętajcie, różnica bramek, rage quity, to wszystko jest ważne do zdobywania paczek, strzał, ale zbyt płasko, zbyt słabo, żeby zagrozić bramkarzowi, no i już mogło być 1-0. Pierwsza akcja przeciwnika, niebezpiecznie strzał, ale zbyt płaski. Przeciwnik chyba rozgrywa pierwsze spotkanie w ogóle w tej Fifie, ale my możemy go przez to ukarać. My rozprowadzamy ten atak. No klepmy to lepiej. Kasz, ładnie. Ekstra klepa, podanie do środka na dwa razy, nie wyszło? Co to był za strzał? Dlaczego wprost w środek? No już te akcje, to już powinny być dwie paczki, ale niestety. Dobrze, teraz ładna kontra, to może być ta akcja na bramkowa. To musi być ta akcja bramkowa, jest 1-0 i prowadzimy w pierwszym spotkaniu paczki Chema, tak jest nasza bramka. No i bramkarz tym razem nie pomógł, słupek też nie pomógł. No i tak, ballroll zadziałał znowu ballroll, tak jak rok temu. Jest dobrze, wygrywamy z Warką Augustów 1-0. Okej, pięknie wypuszczenie i teraz szansa na dwa, tak jest, piękna akcja, 2-0, to oznacza, że jeżeli takim wynikiem zakończy się to spotkanie, zobaczcie na to wypuszczenie, to będzie jedna złota paczka premium według z tego sezonu, jeżeli weźmiemy oczywiście regulamin. Różne były sezony, różne były regulaminy, w tym za wygranie różnicą dwóch bramek jest paczka złota premium, a trzech bramek lub rage quit to jest To są dwie paczki, więc jeżeli jeszcze jedną bramkę strzelę, będę miał dwie paczki premium złote i już ulepszymy na pewno swój skład. Koniec pierwszej połowy, póki co radzimy sobie dobrze, przeciwnik nie oddał celnego strzału na bramkę, chociaż ma więcej posiadania piłki, ale to my atakujemy lepiej. Oczywiście Latina AC, muszę zmienić nazwę klubu, ale spokojnie zrobię to już od następnego odcinka. Kolejna akcja, zobaczmy, co teraz wymyślę tutaj. Broni się przeciwnik dosyć dobrze. Disley, strzał nad poprzeczką, ale to była dobra próba, niestety niecelnie. Dobra akcja. Muto, wysunięcie, strzał i to jest hat-trick tego zawodnika. Trzy bramki jednym zawodnikiem, to jest Disley, jeżeli się nie mylę. Nie, to nie Disley, Hartley strzelał. Oj, to mi się pomyliło, nieważne. Trzy bramki, dwie złote paczki premium. O to chodzi, oby utrzymać tak ten wynik. Zobaczcie, że oba nazwiska kończą się na L, E, Y. Ciekawe, co? Taka ciekawostka. Dośrodkowanie, główka i to jest 4-0. Tego już trzech paczek już nie stracimy, nie ma takiej opcji. Krótko rozegrany rzut rożny, lekkie dośrodkowanie i piłka ląduje w siatce po główce. 4-0. Dobra akcja. Disley, podanie, czysta pozycja, to jest 5-0 Illuminati. Tak jest, 5-0 i no nie straciliśmy bramki, strzeliliśmy kolejne, fantastyczny rajd tutaj, podanie idealne, no i z pierwszej piłki przy bliższym słupku pakujemy piłkę do bramki i to jest bramka naszego koreańskiego kolegi. Mamy 5-0, mamy dwie paczki, zaraz je otworzymy, bo właśnie skończył się mecz, tak jest, nie ma to jak dobrze rozpocząć serię. No i właśnie tak ją rozpoczynamy. Cash 9,6, Muto 9,6, wszyscy wysoki rating. No, końce nas nie interesują na tym koncie. Zobaczcie, przeciwnik nie oddał celnego strzału na bramkę. To nie mogło się tak źle, inaczej dla niego skończyć. 3 punkty, 5-0, wygrana, najważniejsze. I teraz przejdźmy do dwóch paczek premium, jakie no, na pewno ulepszą na przykład, no bo nie wierzę, żeby było inaczej. Od razu przechodzimy, żeby nie było złote paczki i zobaczmy. Pierwsza paczka za 150 FIFA Pointsów i w niej jest coś świecącego, SPD. No dobra, na początek Lodi, ok. Zobaczmy jeszcze, jakie mamy non-rary, bo na pewno jakieś non-rary ciekawe tutaj wpadną. No nie wierzę, że mam duplikat w pierwszej paczce. Stanciu i mamy duplikat zawodnika w pierwszej paczce. Słuchajcie, mam trzech zawodników złotych i już jest duplikat. To jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Sprzedajmy go i otwórzmy drugą paczkę. 150 FIFA Pointsów. Nie wiem jak, no po prostu trzeba mieć szczęście, ale w drugiej paczce jest środkowy napastnik z Liverpoolu i to jest Roberto Firmino. Ależ fantastyczny start tej serii.
Ależ już mamy dobry napad. Naprawdę to już... I jeszcze Drinkwatera. Oj, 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 idziemy w BPL. Firmino i Drinkwater. Cóż za pierwsze paczki. No już ten skład już będzie naprawdę dobry. Zaraz go ustalę i wam go pokażę. Jeszcze mamy paczkę wypożyczenia legendy, co prawda nie będę jej używał w składzie, no chyba że powiecie, żeby było inaczej, ale raczej nie będę używał, chociaż jest to środkowy pomocnik z Anglii, jest to Paul Scholes, bardzo, bardzo ciekawa karta, ale myślę, że po prostu użyję tutaj tych innych zawodników brązowych z paczki, ile napastników tutaj, no i teraz zobaczcie mój skład. No i tak prezentuje się mój skład, 84 zgrania, 68 oceny ogólnej, no i ten Roberto Firmino. No co prawda, 4 na 4 gwiazdki, wysoka średnia, tempo może nie najlepsze, ale strzały, no pracowitości też jak najbardziej w porządku. Do tego Danny Drinkwater tutaj w środku pola, który ma średnią, średnią pracowitość. No może nie najlepsze, nie najcudowniejsze statystyki, jeżeli chodzi o 80 overall, ale myślę, że tutaj w parze z Roberto Firmino zrobi robotę. Także to był pierwszy odcinek Paczki Chema, taka sytuacja. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, o subskrypcji mojego kanału i dziękuję Wam, że jesteście i dziękuję, że oglądacie tą serię. Trzymajcie się, yo!